Cześć, witajcie. Witam Was na kanale Adam Łuczko Carpet Design Studio. Ja nazywam się Adam Łuczko i dzisiaj posłużę Wam za rolę osoby, która podpowie, w jaki sposób zainstalować panele winylowe, niezależnie od tego, czy to jest akurat wzór jodełki, czy nie. W tym filmie będziemy oceniać film firmy Gerflor, który został umieszczony około miesiąc temu na oficjalnej stronie firmy Gerflor. Oni akurat tutaj układają panele winylowe Creation 55, które oczywiście mamy w ofercie strony ewinyl.pl we wzorze chevron, czyli we wzorze jodełki. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda według producenta. Ja mam kilka dodatkowych spostrzeżeń a propos tego filmu i stwierdziłem, że Wam pomogę w tym, żeby na pewno nie popełnić żadnego błędu, ze względu na to, że samemu jak zobaczyłem ten film, to stwierdziłem, że jest tutaj dosyć sporo rzeczy niejasnych, o które mógłbym zadać pytanie do kogoś i stwierdziłem, że właśnie w tym Wam pomogę. Więc przejdźmy do filmu. Tutaj mamy pokazane, że będziemy tutaj układać panele winylowe na klej w formie desek. Tutaj mamy wszystkie narzędzia, które są nam potrzebne według producenta, czyli mamy wiadro, pacę zębatą, gdzie nie mamy przedstawione jaka wysokość ząbków ma być. Mamy walec, mamy liniał, mamy rękawice, mamy nóż typu delfin, miarkę i bodajże śrubokręt. Idziemy dalej. Zaczynamy od wyznaczenia środka pomieszczenia i wyrysowujemy właśnie na podłożu ten środek. Tutaj już mam jedną uwagę.
Nie było tutaj powiedziane nic o przygotowaniu podłoża. Oczywiście to, co tutaj widzimy, jest wylewka samopoziomująca. Najpierw należy dokładnie oczyścić dane miejsce i ewentualnie, jeśli są jakiekolwiek szczeliny, należy te szczeliny uzupełnić masą naprawczą. My rekomendujemy chemię firmy Kiesel oraz Uzin. Czyli najpierw wypełniamy masą naprawczą te miejsca, które mają jakiekolwiek ubytki. Później gruntujemy podłoże, wylewamy masę samopoziomującą. Później musimy zmierzyć wilgotność tego podłoża po wylaniu tej masy, jak ona już wyschnie, żeby umożliwiła ona nam zamontowanie paneli. Jeśli chodzi o to, ile taka masa powinna mieć wilgotności, znajdziecie to w danych technicznych paneli, które kupujecie. Przechodzimy dalej. Tutaj pan wyznaczył środek pomieszczenia i wyznaczył przekątne, które mają mieć 45 stopni względem linii, które wyznaczył jako środek. I teraz mamy pokazane, w jaki sposób te panele będą układane. Jeśli chodzi o zwykłe panele winylowe, a nie o wzorze chevron, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jest to jakaś przejściowa moda, która może w niedługim czasie przejść, to tutaj mamy pokazane oczywiście, w jaki sposób mamy te panele kłaść i to jest ok, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o normalne panele winylowe, to kleimy je także od środka pomieszczenia. Tutaj mamy pokazaną część, gdzie będziemy rozprowadzać klej. No tylko, że tak naprawdę nie powiedział, na jakiej podstawie wyznaczył tę część. Osobiście uważam, że po prostu przyłożył te dwa panele, które miał kłaść i na podstawie tego wyznaczył mniej więcej, ile tego kleju powinien rozłożyć. Klej rozprowadzamy pacą zębatą A1 bądź A2, w zależności od tego, jak rekomenduje producent zarówno paneli, jak i chemii budowlanej, którą akurat będziecie stosować.
Po rozłożeniu kleju niezbędne jest to, żeby odczekać i zobaczyć, kiedy klej będzie zdolny do klejenia. Taką informację znajdziecie na opakowaniu kleju, który kupiliście. Po jakim czasie będzie można rozpocząć klejenie. Niektóre kleje winylowe, niektóre kleje do paneli winylowych stosuje się na przykład na mokro i wtedy wymagane jest to, żeby od razu zacząć układać panele. Takim na przykład klejem jest klej firmy Uzin KE66. Ale są też takie kleje do paneli winylowych, które na przykład można kleić po dłuższym czasie i mają bardzo długi czas otwarty, jak na przykład Uzin KE 2000S. Tutaj mamy pokazane, jak możemy stwierdzić, czy rzeczywiście ten klej już prawidłowo trzyma. Sam osobiście uważam, że tak jak powiedziałem wcześniej, ok, fajnie, uważam, że to jest fajne pokazanie, bo to jest bardzo uniwersalny film, aczkolwiek osobiście dodałbym, że to tak naprawdę bardzo dużo zależy od kleju. I trzymałbym się karty technicznej produktu. Zaczynamy układanie paneli winylowych od linii, które narysowaliśmy. I tutaj kolejne dwie uwagi, na które nie zostało zwrócona uwaga. Jeśli chodzi o kwestię paneli winylowych, to musimy zwrócić o układanie paneli winylowych na tym etapie, to musimy zwrócić uwagę na to, że po pierwsze musimy zaaklimatyzować panele, czyli panele powinny być przynajmniej jedną dobę w tym pomieszczeniu, w którym będą kładzone. Temperatura kładzenia powinna być temperaturą pokojową, czyli zalecane jest około 22 stopnie Celsjusza. W tych temperaturach klej zachowuje się najbardziej normalnie i wiarygodnie i panele także będą miały odpowiednią temperaturę, w której później będą zdecydowaną większość czasu użytkowane. Kolejna kwestia to strzałki na spodzie paneli. Każdy panel winylowy, jeśli chodzi o wzór drewnopodobny, będzie miał od spodu strzałki. Zaraz zobaczycie tutaj na oddzielnym zdjęciu. I zawsze powinniśmy układać te panele zgodnie ze strzałkami, czyli jeśli tutaj nawet układamy jodełkę, to układamy ją ze strzałkami w taki sposób, a nie naprzemiennie. Dalej. No tutaj mamy po prostu układanie tych paneli w tym wzorze chevron. Tutaj żadnych dodatkowych uwag nie mam.
Tutaj mam kolejną małą uwagę. W tym momencie, jak pan tutaj zaczyna mierzyć odległość paneli od ściany, żeby je przyciąć, to oczywistym jest to, co tutaj robi, jeśli chodzi o to przycięcie, tylko nie jest tutaj wspomniane o jednej rzeczy. Według karty technicznej powinniśmy zostawić dylatację przyścienną, jeśli chodzi o panele winylowe typu klejonego. Są już na rynku panele winylowe, które mają w środku rdzeń mineralny i niektóre z tych paneli ze wzorem ze środkiem rdzeniem mineralnym można kłaść bez dylatacji do pewnej ilości metrów kwadratowych. Tutaj nie zostało o tym powiedziane nic. Idziemy dalej. Tutaj taka moja mała uwaga, oczywiście to jest profesjonalny montażysta, więc mu się to zapewne by nie zdarzyło, ale jeśli ktoś by to robił samemu, to mogłoby mu się coś takiego zdarzyć. Proponowałbym pod ciętymi panelami położyć sobie jakąkolwiek, nie wiem, kawałek płyty OSB starego panela, czy czegoś, co po prostu nie będzie nam szkoda zniszczyć. Ponieważ jeśli przez przypadek omsknie Wam się nóż, to możecie po prostu zrobić krzywdę świeżo położonej podłodze. Tutaj tak naprawdę powtarzany jest dokładnie ten sam schemat, 1 do 1, w związku z czym nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Po prostu kładzie kolejne panele.
To jest dosyć też istotny element, aczkolwiek tutaj nie mam nic do powiedzenia dodatkowo, żeby na sam koniec przewalcować te panele. I tak naprawdę poza tym nie mam żadnych uwag. Ja jeszcze bym, jedyne na co bym zwrócił uwagę, to powinno być tutaj informacja o rekomendowanych klejach, które są ogólnodostępne na rynku. Wiadomym jest, że tutaj zapewne został przedstawiony jakiś produkt, który jest marki Gerflor, a Gerflor nie jest producentem kleju, w związku z tym to jest jakiś klej, który oni teoretycznie rekomendują. Ja osobiście uważam, że pomimo tego, że nie pracowaliśmy na tym kleju, to uważam, że obecnie jest tak szeroki wybór klejów do paneli winylowych, że można swobodnie znaleźć coś w każdym większym mieście w Polsce. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja osobiście rekomenduję tutaj, jeśli chodzi o kleje do paneli winylowych, to rekomenduję KE66 przy podłogach, które mają ogrzewanie podłogowe, bądź przy normalnych podłogach KE2000S, ze względu na to, że jest to klej według mnie prostszy. Tak naprawdę to według tych zaleceń, które tutaj zobaczyliście i usłyszeliście ode mnie, jesteście w stanie samemu tą podłogę położyć. Jeśli ktoś się nie chce podjąć wylania z wylewki samopoziomującej, to są firmy, które w danym mieście mogą taką usługę wykonać, co dawałoby możliwość tak naprawdę zakupienia paneli przez internet, które przychodzą w terminie podanym na naszej stronie internetowej, a potem wykonać taki montaż samemu. Oczywiście, jeśli chcecie, to możecie także skorzystać z naszej dobrej porady, którą zarówno oferuję jak i ja, jak i montażyści, z którymi współpracujemy.
i możemy Państwu podpowiedzieć, co na danym etapie zrobić, bądź zaplanować całe po prostu położenie. Choć uważam, że na tym filmie widać już bardzo dużo i to jest montaż oczywiście z tymi uwagami, które tutaj wniosłem, rekomendujemy jako nasza firma. Oczywiście są też różne rodzaje paneli, ponieważ są jeszcze rodzaje paneli na klik ze zintegrowanym podkładem i tak dalej, ale panele na klej są zdecydowanie takim na ten moment rozwiązaniem najtańszym, jeśli chodzi o budownictwo nowe. W momencie, jeśli mamy już jakiś dom, w którym są na przykład położone płytki jakieś ceramiczne, bądź jakakolwiek już podłoga, która może pełnić rolę podstawy, to wtedy rekomendujemy panele ze zintegrowanym podkładem, jak na przykład Layered, który także można obejrzeć na naszej stronie ewinyl.pl, a także można obejrzeć film a propos tej podłogi, który jest już na naszym kanale. Opowiadam tam właśnie, czym ta podłoga wyróżnia się na tle innych paneli winylowych. Myślę, że z tej strony to wszystko. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania tyczące się montażu paneli winylowych, czy zarówno samych paneli winylowych, to zapraszam oczywiście do składania takich zapytań zarówno mailowo w opisie tego filmu, jak i telefonicznie, bądź w komentarzach. Wtedy Wasze uwagi bądź pytania zostaną przeczytane przez większą liczbę osób, co może też komuś pomóc w przyszłości. Zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję Wam najmocniej za uwagę i życzę miłego dnia. Cześć.